Wracamy do tradycji piąta rano publikacji. Witam serdecznie na kolejnym odcinku Poradnika Alienowanego. Dzisiaj chciałbym Wam omówić takie zjawisko w Chinach, gdzie po prostu stracone pokolenie kobiet. W tej chwili stracone pokolenie kobiet. Przykład samochodowy jest następujący. Kiedyś było takie zjawisko jak picowanie. Polegało to na tym, że ktoś odpicował samochód, sprzedawał go na giełdzie samochodowej po prostu w niedzielę. Tak, ta giełda w niedzielę była, tak, w niedzielę ona była. I kupował auto, które było w tragicznym stanie i wygląd miało też koszmarny. Brał i picował, to znaczy chodziło o to, że odmalowywali auto, szpachlowali i jechało na następną giełdę w fatalnym stanie technicznym, natomiast wizualnie było cudowne. I ludzie wtedy kupowali auta, zaczęli stać ich było na auta i kupowali, żeby je mieć. Na przykład była taka sytuacja, że mieli te podpicowane auta, kupowali, które się nie nadawały do jeżdżenia. Znajomy kupił auto, pojechał z powrotem, coś mu koło zaczęło telepać, dokręcił nakrętkę, zespawało mu się łożysko koło, nie? Było też tak, że o trzeciej szedłem sobie w nocy, stan techniczny tych aut, nie? O trzeciej sobie w nocy szedłem i goście przepychają jakieś auto. W niedzielę szedłem na pociąg od dziewczyny, nie? Żeby akurat do wojska musiałem wracać. I po prostu pomagałem przepychać auto i pytam teścia, czy co tu chodzi. Oni mówią, że przepychają, nie uruchomili silnika, bo noc jest, żeby ludzi nie budzić, nie? Ja mówię, akurat obudzi, o co tu chodzi. Pytam przyszłego teścia, potencjalnego teścia pytam, a on mówi, kupili auto, ono stoi w jednym miejscu, zaczęli się śmiać, że to auto w ogóle nie jeździ, tylko eksponat. Oni kupili auto, żeby je mieć, chwali się, żeby mieć, ono wizualnie wyglądało super, ale silnik się nie uruchamiał. Nie? I koszt naprawy był jakiś koszmarny. Koszt naprawy był jakiś koszmarny, to goście tak robili, że w piątek przepychali na inny parking auto, wieczorem, w nocy, tak o trzeciej, jak wszyscy śpią, nie? I na mnie trafili bardzo pechowo po prostu, nie? I w weekend auta nie było na tym parkingu i później przyprowadzali w niedzielę i mówili, że byli urodziny, nie? I późno wrócili, że jeżdżą tym autem, nie? Czyli ludzie mieli auto, wiesz, były takie zwyczaje, że w sobotę to wychodzili goście z wodą i myli sobie auta, picowali. To było, żeby auto mieć po prostu, nie? To też ciekawe, kobietę mieć po to, żeby ją mieć, ale bez żadnych korzyści takich typu sprząta, myje, gimnastyka, wiadomo, nie? Wspiera cię, wita cię z uśmiechem, nie, tylko po to, żeby ją mieć też kobietę, to też jest takie ciekawe. No w każdym razie ci picerzy, w końcu ludzie się zorientowali, że pięknie wyglądające auto jak z fabryki to prawdopodobnie trup mechaniczny i zaczęli tych aut unikać. I teraz ci picerzy, cała grupa ustaliła sobie ceny, bo oni tak, kupując trupy do picowania, podnieśli ich cenę ponad normę, nie? I jak i sprzedawali jeszcze odpicowane, niby to wyglądało po karoserii, że to nowe, ale to naprawdę miało bardzo małą wartość. I w pewnym momencie, jak to picowanie się załamało, To oni zostali z autami, które kupili ponad cenę, z trupami, które kupili ponad cenę i jeszcze włożyli w picowanie pieniążki w lakier, w szpachle i to wszystko. I oni trzymali te ceny. I w pewnym momencie się oderwało po prostu to całe towarzystwo tych picerów od rynku, bo ludzie patrzyli, że jest auto jak z fabryki, to omijali szerokim łukiem. Tam zaciągali ich, próbowali, a tamci trzymali cenę. I w pewnym momencie ci picerzy to się znaleźli w próżni zakupowej. Z tygodnia na tydzień stali, tam były jakieś takie niemałe opłaty, tam były takie niemałe opłaty i po prostu te sprzedaże i nie udawało się to auto sprzedać. I na przykład znajomi takie auto odpicowane jechali, to nie wrócili. Musiał ich ktoś zwozić i ciągnąć i holować, nie? Nie wrócili. No kupili trupa do sprzedaży odpicowanego, a nie do jeżdżenia, nie? Ale to towarzystwo całe trzymało cenę. Ja nie wiem, jak to się dalej potoczyło, ale już tych trupów nikt ci nie kupił, nie? Zwłaszcza podejrzane było, jak ono wyglądało, jakby wyjechało z salonu. Lakier, wszystko, czarne opony, ale łyse, nie? No i tak dalej. I teraz ja wracając do kobiet, które mają 40 parę lat w Chinach, to się pojawiło takie zjawisko leftover woman. Ten odcinek jest po to, żebyś wyczuł 40, czy ona się nadaje do związku, czy się nie nadaje. I teraz będę omawiał to zjawisko w Chinach, które jeżeli zauważysz o kobiety w Polsce, to też jest aktualne i to jest czerwona flaga i związek z nią nic nie da, nie? No i teraz jest taka sytuacja, że jakieś dosyć wiele lat temu, powiedzmy, to się ciągnie to zjawisko 5-7 lat, ja trudno mi powiedzieć, ale gdzieś coś koło tego czasu. I kobiety sobie, wszystkie Chinki sobie ustaliły w internecie, na tych różnych ich swoich stronach, że facet musi robić to, tak, na pierwszej randce musi kupić jakąś torebkę, która kosztuje 6 wypłat, prowadzać do drogiej restauracji, nie? A one miały w głowie ubite, że tylko za prezesa zarządu wyjdą, który zarabia 500 tysięcy juanów albo milion juanów. Juanów to jest 0,017%, czyli 1 na 800 facetów albo i więcej to tego. I to są przeważnie goście zajęci, więc totalnie oderwane od rzeczywistości, ale spójne w całej tej populacji chińskiej, że czerwona koperta przychodzi, że na walentynki jakiś strasznie drogi prezent, jakieś kwiaty, suszone róże, to u nas są po kilkaset złotych, nie? I tak dalej. Nie. I po prostu sobie one to ustaliły i się tego trzymają. I w mentalu mają coś takiego, że one czekają na tego księcia na białym koniu, na tego prezesa zarządu na białym koniu, na białym Mercedesie albo Maybachu, czy tam czarnym. I one sobie to trzymają to całe pokolenie, a z facetami chodząc na randki, to one mają tylko do powiedzenia, ty nie jesteś mi godzien, no i możesz abstyfikować do mnie, kupując mi drogie rzeczy. I później taka dziewczynka, która zarabia jakieś 3,5 tysiąca juanów, to ma torebkę za 15, albo 3 torebki ma za 10 tysięcy juanów, za 30, czyli za swoje, nie, więcej, to tam około, liczyłem, że torebka około 6-9 miesięcy pracy kosztuje, to takie 3 torebki to półtorej roku jej pracy, a z czego by jadła, nie?
I teraz takie jest podejrzane, one sobie eksponują te torebki, czyli musiały facetów ponaciągać. I to jest całe takie pokolenie. I te kobiety mają po prostu wymagania na prezesa zarządu, nie? Wysoki, przystojny, jak normalnie w filmie, nie? I teraz one to mają wbite w głowie. I faceci doszli do wniosku, że tak. Randki z kobietą, której żąda prezentów, drogich rzeczy i tak dalej, niesamowitych cen, traktuje cię podle. Na szóstej randce, jak ją złapał w kinie za rękę, to się poderwała, awanturę mu zrobiła w kinie, że jak on ją śmie dotykać na szóstej randce. Nie? Ja polecam tutaj taki odcinek Zasada trzech randek, że jak dotrzecie się nie romantycznie coś, bardzo romantycznie się coś nie wydarzy, to sobie ucinasz temat i dajesz sobie spokój. Nie wiem, sam rand i takie dziwne rzeczy. I faceci stwierdzili, że stadnie, gromadnie, że te kobiety, które po prostu ich pokolenie kobiet po prostu jest niezdatne do jakichkolwiek związków, to są golddiggerki, żądają prezentów, nic za to nie dostaniesz. Jak faceci to stwierdzili, to się załamał przemysł jubilerski. Te Louis Vuittony, wszystkie to się zamykają w galeriach, bo tego było pełno. Nie, panna cię ciągnie do galerii na jedzenie, a potem cię ciągnie, żebyś coś jej kupił i goście już, jedna powiedziała, że faceci to już są wytrenowani. Ona powiedziała, że on jest, że fajna torebka, fajna torebka, pasuje mi, pasuje mi. Mam se kupić, kup. A sklepowa wyciąga do niego terminal płatniczy, a on mówi, a dlaczego pani do mnie wyciąga tej... <laughs> Czy pani mi widzi z tą torebką? O co pani chodzi? Ona mówi, ale jak kobieta przychodzi, to zwykle facet płaci. Proszę pani, ale jestem pierwszy raz na randce, nie? I ta mówi, ale ty jesteś skąpy, nie? Ty się nie nadajesz na mojego chłopaka, no bo tam musisz kupę prezentów i wtedy jesteś jej chłopakiem, ale do ula się nie dobrałeś, nie? Wiesz, do miodu, tylko jakby starasz się, nie? No inni to chyba dostają za dar, ale tu się starasz takie, nie? A ten facet powiedział, i ta dziewczyna, która chciała go naciągnąć na torebkę, on mówi się, wycofał trochę z tego sklepu i mówi, ludzie, ludzie, chodźcie, dziewczyna jest, która zarabia 3,5 tysiąca i ona chce kupić. I ona ogląda torebkę, którą nie jest w stanie kupić, nie? A ona, ty jesteś tam, chciała go shaming mu zrobić, czyli wiecie, takie tego, a w tym czasie facet ją ograł, w sensie ludzie, ludzie i ludzie się zbiegli i on mówi, patrzcie, ona zarabia 3 i trzyma w ręku torebkę za 6 swoich wypłat, przecież ona jej nie kupi, on na to nie stać. No kupujesz czy nie kupujesz? I ona mówi, tak się czuła zażenowana. To było takie, że faceci, widzicie, zaczęli się bawić w drugą stronę z tymi golddiggerkami, bo one są przewidywalne, nie? Bardzo, że jest fajna torebka, bla, bla, bla i terminal, nie? I chce ci shaming zrobić, to to jest zrobił antyshaming. I teraz całe to pokolenie kobiet, to faceci stwierdzili, że lepsze są gry, bo za cenę torebki to sobie kupisz, przepraszam, komputer, fajną grę, tu jest jakaś tam gra ich, którą sobie i se będziesz się cieszył tym latami, a tak to zafundujesz jej kolację, coś, ona ci na końcu powie, że jesteś jakiś nie taki, jeszcze będziesz miał udar, udał będziesz miał psychiczny i faceci z tego rynku zniknęli, nie? Natomiast te kobiety, one się Widzisz, w swoim gadzim mózgu one mają, że prezesa zarządu 1,80 m z Maybachem i mieszkaniem w centrum 160 metrów kwadratowych, bez dzieci, a z dziećmi to już musi być większe, nie? Inne i tak dalej, nie? I że będzie im dawał 15 tysięcy, czyli będzie im dawał jakieś 3 wypłaty na osobiste wydatki co miesiąc, nie? 3 wypłaty przeciętne, nie? Tak u nas by 12 tysięcy, ona sobie życzy, żeby miała wypłaty. No i one mają to i one w swoim gadzim mózgu nie rezygnuje, to pokolenie kobiet. Natomiast spuszcza wymagania chwilowo, licząc na to, że nie wiem, facet dociągnie czy coś, bo nie mają coś takiego. Też mają miejsce takie zjawiska bardzo ciekawe, że ci goście, co parują, są takie eventy dla randkowe, że organizator sprzedał kobietom 1000 biletów po $500 w przeliczeniu, to bardzo drogich na ten event i one tak drogo płacąc były przekonane, że tam będą prezesi zarządu stadem, nie? I się żaden facet nie pojawił, żaden drinka nie i te kobiety tam siedzą i nie mają żadnej refleksji, nie? To jest szokujące po prostu. Jak, rozumiesz, jakbyś przyszedł jako facet na randkową jakąś imprezę i jest mnóstwo facetów i żadnej kobiety, <laughs> to ja bym powiedział, że chyba nie sprawdziłem, jakiego rodzaju zainteresowań jest ta impreza, nie? One siedzą i czekają na tego księcia z bajki, nie? I to całym tysiącem czekają. To jest dla mnie niezrozumiałe, nie? Ale w każdym razie, jeżeli się hajtają, to poniżej swoich oczekiwań są nieszczęśliwe. No, klucz do tych jest coś takiego. Na pewno ja już zmieniałem auta ze 6 razy i za każdym razem to auto jest w jakiś sposób coraz lepsze. Rozumiesz? I teraz, jeżeli one randkowały z gośćmi, którzy jej kupili torebkę Louis Vuitton, no to na pierwszej randce to na pewno albo z jakimiś facetami były na jachcie, albo coś takiego, yacht girls, tam co, to one na pewno nie chcą się wrócić do faceta, który jakąś Hondą Civic jeździ, nie? Bo to jest mało zabawne. Tak jakbyś mnie wyrwał z mojego samochodu, który naprawdę się trzyma drogi, jest szeroki i dużo mi wybacza, do malucha, który jak się skręcało, to się pochylał, tak że ja myślałem, że wypadnę albo się przywróci, nie? I z trudem osiągał prędkość 115 km na godzinę przy pomyślnym wietrze i na płaskim, nie? No, z trudem to się trzeba było bardzo długo rozpędzać. To rozpędzanie było tragiczne, a zaraz hamujesz i koniec. No i mnie przesadzić z tego lepszego samochodu do gorszego, a te kobiety nie rezygnują. To nie wiem, ja bym je nawet przesadził, nie? Tam ileś generacji do tyłu, to może ja bym jeździł tym samochodem, ale byłbym nieszczęśliwy, nie szanowałbym tego samochodu, nie byłbym zadowolony. I te kobiety po prostu, które sobie ustaliły te leftover woman, te starsze kobiety, które przez całe lata ustalały te zasady i w pewnym momencie faceci przestali. No to tak jak tych pizzerów odrzucono z tymi samochodami jak z salonu, to też faceci odrzucili te całe kobiety i one po prostu w tej chwili nie wiedzą, co chcą ze sobą zrobić. No i to się załamał rynek. I teraz mężczyźni Rosjanki sprowadzają. Bardzo się z nich cieszą, one się cieszą tak. Chińczyk nie chla, ma ambicje, chce zarabiać, chce utrzymywać rodzinę, jest rodzinny. I nie to co Ruscy, że chleją, biją i piją. Nie? Nie, nie pije, a bije.
Pije i bije, ten ruski, to te Rosjanki są bardzo szczęśliwe z Chińczykami, wypierają te, jeżeli już to wypierają, pieniądz lepszy wybiera gorszy. Też sprowadzają jakieś dziewczyny z Azji, na przykład z tańszych krajów, ale Filipinki to strasznie ciągną, bo całą rodzinę musi się utrzymać, więc tam jest coś, ale generalnie też z Afryki sprowadzają dziewczyny, no bo różnica cywilizacyjna jest bardzo duża i zarobkowa jest bardzo duża. No i sprowadzają się z jakiegoś Mozambiku, coś w tym stylu, dziewczyny sobie importują. No i one są zszokowane. I faceci po prostu, to nie jest materiał, tak jak ci picowany materiał nie nadaje się do jeżdżenia, nie pojeździsz. Tak samo z taką kobietą, to ona ci taki udar psychiczny da, że ty nie jesteś prezesem zarządu, że to życia se z nią nie ułożysz, tak? Rozumiecie? I zostało całe pokolenie gdzieś. Ja oceniam to na 10 lat, takich księżniczek wschodu, nie? Taka księżniczka magiczna, księżniczka wschodu, tak? No i faceci się zajęli grami i tak dalej. I teraz co się stało? Młode pokolenie kobiet, 20 parę lat, patrzy na te ciotki, które naciągają frajerów na jakieś torebki, we łbie mają pustkę po prostu zapełnioną księciem na białym Maybachu, który jest prezesem zarządu i tam i cała rodzina je naciska, śmieje się i te ciotki są zupełnie odrealnione i to młode pokolenie kobiet 20 parę nie występuje nigdzie na portalach, nie narzeka, nie? I one stwierdziły, jak ja będę taka jak ta ciotka, będę do prezesa zarządu, ona 10-15 lat poluje na tego prezesa zarządu i żadnego nie upolowała. A jest coraz starsza, już ma zmarszczki, już widać, że się postarzeje. Kobiety bardzo ładnie to sobie oceniają. Żadna kobieta nie wybaczy drugiej, że jest młodsza lub nawet jeszcze ładniejsza, to żadna tego drugiej nie wybaczy. I te dwudziestki, one tak patrzą na te swoje ciotki, na to pokolenie leftover woman i stwierdzają, że ten styl życia, te zasady i to, co nimi kieruje, to prowadzi do samotności po prostu, nie? I teraz te młode kobiety już nie mają takich zsynchronizowanych wymagań z kosmosu, nie? I faceci zaczynają, którzy sobie grają, sobie odłożyli pieniądze, sobie zrobili domy, bo nie wydawali na te torebki Louis Vuitton, dorobili się czegoś, czy w ogóle jacyś są normalni. Nagle zauważają, że kobiety 25 to są nie tylko, że młode. Rozumiesz? <laughs> To tak bardzo fajnie z moich czasów, że na przykład maluch przy prędkości jakiejś powiedzmy 110 na godzinę to palił minimum 7-8 litrów, nie? A jak dostałeś nowe auto, to ono miało lepszy układ spalania, już nie miało gaźnika, tylko coś fikuśnego, na przykład wtrysk i paliło na przykład przy 130, paliło tyle samo, przy większej prędkości cięższe auto, nie? I Chińczycy zauważyli, faceci, że te starsze kobiety, on mówi, ja wiem czego chcę, no to sobie wie czego chcesz. I ja tam, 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 sram to, tamto, paparam to. I oni stwierdzili, że młodsza kobieta, mniejsze wymagania, bardziej normalna, I możesz mieć, wiesz, młodszy rocznik, który nadaje się do jeżdżenia, a ten starszy się po prostu nie nadaje. I zaczęli się zwracać w stronę tych młodszych kobiet i te starsze zawisły całkowicie w powietrzu, tak? Chińczycy się zorientowali. Skończyły się też prezenty, zaczęła się normalność i tak dalej. I zaczynają już, czyli etap pierwszy to był zainteresowanie się kobietami, które nie warto się było interesować, bo te kobiety miały we łbie prezesa zarządu. Następny etap to zajmowanie się sobą. I teraz jest taki etap, jak jest młodsza kobieta, ma realne wymagania, nie ma w głowie prezesa zarządu i się idzie, to można się z nią ochajtać, ale i wyraźnie, i te kobiety, które chodzą teraz, leftover woman, które chodzą na randki z facetami, to niektóre oferują na przykład, że ona ma dom, mieszkanie i tak dalej, że ona oferuje facetowi, żeby po prostu z nią był, bo one widzą, że ich rówieśnicy, wiesz, jest taka kobieta, nie? I facet się o nią stara, starają się faceci równolatkowie i nagle ona widzi, że ci równolatkowie, którzy się o nią starali, doskonale to rozumieją kobiety, jak 40-latkowie, oni nagle się żenią z kobietami 15 lat młodszymi, 25, albo z zagranicy. I one widzą, wiesz, jeżeli jesteś na giełdzie, masz swoje auto stare do sprzedania i widzisz, że goście wybierają młodsze auta albo przyprowadzają skądś auta nie wiadomo skąd. I tu się toczy, wiesz, zakup, sprzedaż, a twoje auto to jest niesprzedawalne, to ty zaczynasz myśleć, żeby obniżyć cenę i coś takiego, ale w głowie to masz, że ta cena jest niewłaściwa. Nie? I ci Chińczycy też się zorientowali, że to jest pokolenie stracone, to jest pokolenie z łbem, z prezesem zarządu, tak? I ich po prostu nie chcą. To jest całe pokolenie. I dla nas jest takie przesłanie. Jeżeli będziesz się wiązał z kobietą, która długo nie znalazła faceta, to była kwestia nie jakiegoś pecha, ona nie była uwięziona na bezludnej wyspie, ona miała internet, gdzie tam jest wachlarz 1000 facetów w przeciągu, tutaj dziewczynie założyłem konto, to w 20 minut miała 20, co minutę to jakiś facet do niej podbijał coś. Więc ona nie żyła w pustce, żyła w bardzo dużym wyborze i dokonała złych wyborów i teraz ma 40 lat, a nie daj Boże jeszcze dzieci. I ty musisz wybadać nie to, co ona ci mówi, że tak, ona chce się ustatkować, bla, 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 tylko ty musisz wykumać jej gadzi mózg, jakie ona ma wymagania faktyczne, nie? Może ona, bo jeżeli będziesz podchodził do tego logicznie, że w tym wieku to po prostu ona powinna zejść z wymagań i na dół, to ty pracujesz logiką nad gadzim mózgiem kobiety, co jest rzeczą beznadziejną. To jest rzecz beznadziejna, głupia i świadczy o tym, że jesteś niedojrzały. Po prostu, że jesteś blue pill i musisz trochę pooglądać programów.
Więc musisz tą kobietę po prostu, jeżeli byś chciał mieć z nią związek, na pewno są pojedyncze sztuki, które się nadają, ale ostrzegam, że tak jak Chińczycy się zorientowali, że kobiety te starsze mogą mieć bardzo, bardzo wysokie wymagania i ona się z tobą zwiąże, ale ona uważa, że ty jesteś jej niegodzien i musisz nadłożyć pracą, być jej podległy i tak dalej. Generalnie ona będzie się traktował jak królową, a ona cię będzie traktowała jak król. Nie! Będzie cię traktowała jak parobka, takiego, po którym się wchodzi królowa na konia. Nie, on się, wiesz, kładzie albo jak ona idzie, żeby błoto nie było, to się kładzie płasko i królowa po nim przechodzi. To taka będzie twoja rola, bo ona tak może uważa, że się z tobą zwiąże, ale ty jesteś jej niegodzien. Więc to musisz sobie, wiesz, tak wziąć to. Faceci są bardzo dobrzy. Jeżeli podasz jakąś teorię, tezę do zbadania, to faceci ją zbadają. Najgorzej jak nie ma pojęcia, że taka rzecz może zaistnieć. Także w Chinach się ciekawie dzieje. Podsumowując, jest pokolenie kobiet, których nikt nie chce kijem tknąć z daleka. One już zaczynają odwracać stolik, w sensie takim, że chcą płacić facetom, żeby się z nimi ochajtali. Jest pokolenie młodszych kobiet, które rozumieją, że tamto pokolenie to straciło swoje młode lata, ma kredyty studenckie niespłacone, bierze kredyty na kolejne torebki Louis Vuitton, bo nie ma frajerów, którzy by je kupowali, a one muszą to mieć, bo to im daje szczęście. Nie daje im szczęście rodzina, dzieci, normalne życie, tylko ona musi mieć jakąś abstrakcyjnie drogą torebkę. No to jest sukces też tych firm, które to sprzedają, nie? No i teraz po prostu, żebyś się nie naciął na taką kobitkę, która mówi ci, że ty odnosisz wrażenie, że jesteś jej ideałem, gdy w rzeczywistości to ona będzie cię po prostu nie tak szanować, jak ja bym mnie ktoś przesadził z mojego auta do malucha. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam na kolejne odcinki.